Wszystkich witam. Przedstawiam Wam panią Aleksandrę Leję, panią, która była uczennicą naszej szkoły również, więc jest absolwentką, a później była panią dyrektor szkoły gimnazjum numer cztery w Krotoszynie, czyli tam, gdzie jest ósemka, jakby ktoś nie wiedział.
Gimnazjalnej.
Także pytania macie uszykowane z tego, co wiem, i możecie zadawać tutaj.
Dzień dobry, przyjechałam tutaj zaproszona. Wydaje mi się, że wiele rzeczy, które tutaj się w szkole dzieją obecnie, to jest, to są stanowią przygotowania do jubileuszu stupięćdziesięciolecia szkoły. Wszyscy się z tym wydarzeniem bardzo mocno identyfikujemy. My absolwenci, my, myślę, że wy jako uczniowie także czekacie na ten jubileusz, bo to jest wielkie święto szkoły. Wielu waszych rodziców jest absolwentami naszej szkoły, a ponieważ jest piękne imię, to i praca z patronem może być, i praca nad tym, żeby ten jubileusz stupięćdziesięciolecia godnie obejść i żeby zapadł wam w pamięci.
Były kary cielesne?
No, tak to się nie nazywa, no nauczyciel tam nieraz coś tam. No, tak jak się opisuje, prawda, w literaturze, to ta literatura była też naszym udziałem, prawda? Starałam się tak nie obrywać, ale miałam starszego brata, który niezależnie od tego, co wiedział, tak musiał tak zrobić, żeby swoją wypłatę odebrać, prawda? Potem jeszcze często rodzice poprawiali, a jak się poszło do domu i mówiło się, że tam niektórzy, ktoś tam powiedział, że a, to tam ktoś mnie tak, a tak potraktował, to w domu była poprawka. Nikt nie szedł do szkoły, nie wracał i mówił, a tu moje dziecko takie wyjątkowe, tylko w domu poprawka. Mój ojciec bardzo często y, takich poprawek dokonywał na moim bracie, prawda, który niezależnie od wszystkiego tam, no taki był bardzo, bardzo żywy, prawda. Ale to było takie raczej z przekory się brał, to nie było w tym takiej złośliwości, że tam komuś coś tam pokaże, no tylko w naturalny sposób, jak to dziecko, każde jest, każde jest ruchliwe, prawda? I ma różne pomysły. A każde pokolenie ma inne pomysły i im pokolenie nowsze, tym tych pomysłów jest więcej. Mhm. Muszę wam powiedzieć, że w jednej z najlepszych szkół i to do dzisiaj są kary cielesne. I rodzice za to płacą, żeby był taki system.
Żeby był taki system wychowawczy, ja nie mówię, nie jestem zwolennikiem, tylko chcę wam mówić, chcę wam powiedzieć przez to, że są różne rozwiązania. A szkoła jest nadzwyczaj elitarna i bardzo droga. Więc w różny sposób na przestrzeni dziejów wychowywano. Nie jestem zwolennikiem, nie jestem zwolennikiem czynów ręcznych, bo to zawsze narusza czyjąś godność. Ja uważam, że yy, bicie kogokolwiek, nie tylko w szkole, ale także w domu, gdzieś tam wymierzanie w ten sposób sprawiedliwości jest niegodne i nie na, na dzisiejsze czasy. Poziom oznaczali przede wszystkim nauczyciele języka polskiego, matematyki. Matematyki uczyła nas pani Irena Broda, a pols- języka polskiego pan Henryk Szpigiel, jak wam wspomniałam. Był kierownik szkoły, pan Zenon Mielcarek, który uczy nas historii. I to nie było tak, że ktoś może czegoś nie umieć. Jak nie umiał, to tak musiał długo chodzić i tak długo powtarzać, aż się czegoś nauczył. Nie, jak się czegoś nie umiało, to się zostawało po prostu po lekcjach bardzo często. Z, z języka polskiego i z matematyki to już normą stało się, że jak ktoś się nie przygotował, zostawał dłużej. Bo nauczyciele mieli dla nas czas, no i po prostu mówili, no nie nauczyłeś się, musisz pozostać. A ci, co pozostawali na tle klasy, to nie chcę powiedzieć, jak byli odbierani, jak wyglądali, więc staraliśmy się tak, żeby w tej grupie tych pozostających no nie do końca być. No muszę wam powiedzieć, że się tak uczyłam, że nie musiałam zostawać po, po tych lekcjach na...
Przyjaźnie przetrwały po ukończeniu nauki.
Tak, przetrwały do dzisiaj. Przetrwały do dzisiaj przyjaźnie. Wasza pani sekretarka tutaj, Basia Chlebowska, którą pewnie jeszcze niektórzy pamiętają, to by, z jednej, z jednej klasy byłyśmy wcześniej. Takie rzeczy opiekuńcze miała pani Ewa Skrzypczak-Drygas, później to też jest z mojej klasy, też była z mojej klasy pani kierownik z Brzozy, która, która miała mamę tutaj nauczycielką.
To dziewczynki znają, bo są z Brzozy, nie?
Tak, pani Donata Zawadzka, kiedyś Jędrkowiak, też była z mojej klasy.
Pani Donata.
Przyjaźnimy się, odwiedzamy i szanujemy do dzisiaj. To jest właśnie to, że to jest, to jest takie ważne. Mało tego, organizujemy zjazdy klasowe swoje, tylko naszej klasy, bo teraz będzie zjazd ogólnoszkolny, ale tylko klasowe zjazdy organizujemy.
Mamy takiego kolegę, który nazywa się Grzegorz Kowalski, organizował nam kilka takich zjazdów. Najpierw było, było to spotkanie w szkole, a potem jechaliśmy do Jarocina, jest w Bractwie Kurkowym, ma tam specjalną salę i tam się bawimy. Jak usiądziemy do rana, aż ludzie idą do pracy, to będziemy sobie, lubimy się bawić i lubimy się spotykać w gronie kolegów z tamtej klasy.
Jaki pani był ulubiony nauczyciel?
No to już powiedziałam, to pan Heniusz Figiel był ulubiony nauczyciel, pan polonista, był polonistą. Był bardzo młodym człowiekiem, przyszedł do nas po, po studium nauczycielskim i akurat zaocznie studiował. I bardzo często było tak, że jechaliśmy w piątek, miał sobotę wolną, a w sobotę się chodziło do szkoły. I jechaliśmy na jakieś przedstawienie teatralne z innymi paniami, wracaliśmy autobusem, a pan zostawał na studiach w Poznaniu. Mhm.
Jednego wydarzenia z czasów edukacji w kobierskiej szkole, jakie wydarzenie by to było?
Wiesz co, to była taka szkoła, że zawsze się coś działo, ale myślę, że było dużo takich wydarzeń, ale mieliśmy, yy, mieliśmy piętro niżej. Ta sala, ta poprzednia, to była jedna wielka taka y, sala. Tam mieliśmy wychowanie fizyczne, ale tam też tak.
Czyli przedszkole, tak? Ja im wytłumaczę, może przedszkole było połączone razem z tą klasą, która jest pod wami.
Niżej
Tam nie było, nie było ściany.
nie było te, tej, tej ściany i tam, tam za tą ścianą mieliśmy takie zaplecze, a tutaj y, pod nami dokładnie siedzie, siedzieli rodzice, którzy obserwowali przedstawienia. I pamiętam pierwsze przedstawienie y, przygotowane przez nauczyciela języka polskiego, y, pana Henryka Szpigla. To było powstanie na temat Wojska Polskiego, y, rocznicy powstania tegoż wojska. Bardzo patriotyczne i zapomnę, nie zapomnę tych wierszy do końca życia, myślę. Chyba że jakiś inny proces mnie tam ogarnie, ale myślę, że nie zapomnę. I się zaczynał wiersz, kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę. Kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem i tak dalej, i tak dalej. I bardzo to patriotycznie było wypowiadane przez nas. Nauczyciel przykładał do, to, do tego wielką wagę, nie żeby wiersz odklepać, tylko żeby wiersz był wyrecytowany. Z tym, z tym przedstawieniem byliśmy nawet zaproszeni do teatru satyry, nie że to była satyra na coś, ale do teatru satyry, tam się odbywały różne wydarzenia, taki klimatyczny, niszowy teatr w Poznaniu i tam byliśmy z tym naszym przedstawieniem występować, my, uczniowie z kobierskiej szkoły. Także bardzo mocno pamiętam.
Wigilię i w jaki sposób?
Wigilię mniej. Składaliśmy sobie tylko świąteczne życzenia. Potem oczywiście była specjalnie dla uczniów msza, przez księdza Bielę tam chodziliśmy do kościoła. Religia była w kościele.
Pani do szkoły?
Jakie były sale lekcyjne? Sale lekcyjne były, wiecie, jeszcze były te ławki z kałamarzami w niektórych pomieszczeniach, ale zaczynały się już pojawiać takie normalne stoliki. Ale raczej takie dawne ławki jeszcze, kałamarze stały między innymi w sali polonistycznej, tam w, w tym domu, który został przerobiony na mieszkania socjalne. Yy, oczywiście były podłogi, tak jak powiedziałam, z desek, deski były oliwione. Dopiero potem inne się pojawiały rodzaje desek. Pamiętam te skrzypiące schody. Te schody też skrzypiały przed naprawieniem. Tak, jak się wchodziło, nie było tych ochraniaczy, to po tych dużych schodach, no nie chcę powiedzieć, no kto szybciej, prawda, to na poręcz. No, no, kawałek żółtego sera i smak tej bułki wypieczonej według starych receptur z tym żółtym serem, to też są rzeczy, których się nigdy nie zapomina i żadne bary już później, y, żadne młynareczki w liceum i żadne bary studenckie już tego smaku nie miały. Bo to są smaki dzieciństwa. Z nimi pójdziecie przez życie.
W szkole zapamiętała Pani najbardziej?
Jaką sytuację zapamiętałam najbardziej? O, tych sytuacji musiałabym się zastanowić, bo życie było bogate, ale yy, chcę Wam powiedzieć, że może pierwszy występ, jak musiałam coś zagrać, yy, uczyłam się yy, grać na fortepianie i pamiętam, jaki był dla mnie stres, jak pierwszy raz miałam coś samodzielnie zagrać. Był to dla mnie stres, Gabrysiu. To tak do, do Ciebie odpowiadam, bo tych wydarzeń było dużo, ale, ale stresowałam się, stresowałam się bardzo, yy, bo są takie dzieci, które występują i w ogóle ich to tam nie obleci, natomiast ja miałam duży stres, ale następne już występy to odbywały się spokojniej, bo i na tym fortepianie grałam, i śpiewałam, i wiersze recytowałam. No tak, szkoła była tak dwieście trzydzieści dzieci gdzieś wtedy, to, no to zawsze były takie osoby aktywniejsze, jedne były w sporcie, w sporcie nie. No, sport od razu mówię, moja kula u nogi. Bardzo bym postrzegała szkołę dużo lepiej każdą, gdyby tego wychowania fizycznego nie było, a przynajmniej takiego, które się wiąże z wychowaniem fizycznym, bo W F wiadomo, kto lepszy, tak? No, no nie byłam lepsza w żadnej dyscyplinie, nawet te dolne partie obsługiwałam, że, że zawsze ktoś jest ostatni wybrany, na przykład w ognie, to no już jak już stałam i musiałam być wybrana, to już tam byłam przedostatnia albo ostatnia, ale no nie było to mocną moją stroną, no ale w czymś się jest lepszym, a w czymś się jest gorszym, trzeba się z tym po prostu pogodzić i życie później pewne rzeczy weryfikuje.
Dobrze się Pani uczyła i jaki był Pani ulubiony przedmiot?
No, uczyłam się, no można powiedzieć, no, wstydu nie było, dobrze się uczyłam. Yy, nie miałam kłopotów, po prostu lubiłam się uczyć. Lubiłam się uczyć i A przedmiot, no to wszyscy mieliśmy, ja już wspomniałam tutaj polonistę, takiego eleganckiego, młodego nauczyciela z, z otwartą głową. Wszystkie dziewczyny się tam w nim kochały i też się uczyły przedmiotu, prawda? Ja też. Także, no niestety już nie żyje. Był od nas dziesięć lat starszy, a już kilka lat nie żyje. Dość młodo zmarł. Ale był fantastycznym nauczycielem, ale mieliśmy bardzo dobrych nauczycieli tutaj i matematykę też będę pamiętać do końca życia i fizykę z panią kiedyś Kłodyńską, a później panią Irenę Brodową. Nie było pobłażliwości, ale jak poszliśmy do szkoły średniej, to wyróżnialiśmy się naprawdę z kobierskiej szkoły wtedy od tych nauczycieli. Mhm.
Jak zachowywali się uczniowie?
Proszę?
Jak zachowywali się uczniowie?
O zach- zachowanie, no różnie to było. No niestety, nie mogę powiedzieć, że to byliśmy aniołami, prawda, też potrafiliśmy coś powiedzieć. Wiedzieliśmy, że jakaś tam kara za takie czy inne zachowanie może być, ale y, uczniowie jak uczniowie. Zawsze mają coś tam, jakieś, jakieś chochliki pod skórą, prawda, które powodują, że nie mogą usiedzieć, albo no uczniowie tacy, ja lubię żywych zresztą uczniów, tylko jak się, zawsze była taka zasada w szkole. Jak się uczymy, to się uczymy. Jak się bawimy, to się bawimy. Jak jedziemy gdzieś, to jedziemy wspólnie. I tą wspólnotę będę z tej szkoły pamiętać, że wszystko tutaj było tak razem. Było też łatwiej, bo nie było takich tych bardzo bogatych i tych, tych, może niektórzy mieli tam większe kłopoty, niektórzy. Ale nie było takiej dysproporcji, nie goniło się na przykład za firmowymi strojami. To było bardzo wygodne, bo nie oceniało się tam specjalnie yy, na podstawie stroju, tylko na podstawie tego, jakim się było kolegą. Ale to były troszeczkę inne czasy. Mhm.
Nauczycielem.
Dlaczego zostałam nauczycielem? Powiem tak, yy, gdybym do końca wam powiedziała, że, yy, że chciałam być nauczycielem, to, to nie. Ale tak się złożyły takie, okoliczno- takie okoliczności różne były domowe. Musiałam wrócić tutaj. No i, że tak powiem, do szkoły mi było z tych rzeczy, które miałam tutaj pod ręką w okolicy, jak wróciłam z Poznania, szkoła, do szkoły mi było, yy, że tak powiem, najbliżej. No i dostałam trzy propozycje, między innymi do szkoły numer cztery, pamiętam, do szkoły numer osiem. I wizytator powiedział, a przejdzie się pani do szkoły numer osiem i przeszłam się do tej szkoły, spodobało mi się. Dyrektor mówi, co pani będzie szukać, tu szkoła jest, czekamy na panią. Pierwszy raz widziałam człowieka i zostałam, zostałam trzydzieści pięć lat na całą swoją drogę zawodową.
Rozpędza się.